Dzisiaj będę miał pomocników do prowadzenia programu. Przedstawcie się.
Kinga. Natalka. Asia. Julia. Karol.
I Robert. Jesteśmy na pikniku ekologicznym właśnie dla dzieci, a piknik został zorganizowany przez Zakład Utylizacji Odpadów w Myślenicach i tutejszy Urząd Miasta i Gminy. To co? Rozejrzymy się?
Tak.
To chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Taką sadzonkę można dostać, oddając makulaturę, plastikowe nakrętki.
I baterie.
Konkurencja mi rośnie. Świetny pomysł, żeby edukację ekologiczną zacząć od dzieci. Po pierwsze, no one same czegoś się tutaj nauczą, no a po drugie przyniosą te wiadomości do domu.
Oczywiście, edukujemy dzieci w szkołach, edukujemy dzieci na takich piknikach, jak tutaj organizujemy w dniu dzisiejszym. Mogą się nauczyć segregacji odpadów, co zrobić z, z użytymi bateriami, z niepotrzebnym sprzętem R T V i A G D. Dlatego mam nadzieję, że wiedzę, którą im przekazujemy, przekazują również swoim rodzicom, jak i młodszemu rodzeństwu.
Dzieciaki dopisały, były konkursy, były nagrody, ale co jeszcze?
Przede wszystkim było rozstrzygnięcie konkursu Szkolna Segregacja Odpadów, gdzie nagrodziliśmy le-, laureatów oraz nagrodziliśmy, e, szkoły, które zebrały największą ilość, e, baterii.
Ta edukacyjna działalność będzie kontynuowana?
Będzie kontynuowana. Na pewno powtórzymy piknik ekologiczny, który zorganizowaliśmy w dniu dzisiejszym, ponieważ we wcześniejszych edycjach konkursu, bo ta jest już trzecia, e, organizowaliśmy również pikniki, ale w mniejszej skali, to znaczy w skali takiej, że zapraszaliśmy same szkoły. Nie tak jak, e, w obecnym, obecnym dzisiejszym dniu całe, całe miasto, jak i wszystkie okolice, bo tak chcieliśmy, aby to wyglądało.
Z dobrych źródeł wiem, że macie placyk ekologiczny.
Oczywiście mamy plecak ekologiczny, który uczy i bawi. E, również organizujemy tam zajęcia. Zapraszamy tam szkoły podstawowe z naszej gminy, jak i gimnazja oraz szkoły specjalne. Uczymy segregacji odpadów, czyli metal, szkło, papier, e, oraz plastik. Moja koleżanka z zakładu prowadzi takie zajęcia edukacyjne, nie tylko na placyku, ale jest on naszą wizytówką.
Mamy jeszcze metal. Metal włożymy do jakiego pojemnika? Do czerwonego pojemnika.
To jest nasz plac ekologiczny. Tu uczymy się, jak nie niszczyć przyrody.
Razem z Natalką powiemy Wam, w jaki sposób będziemy segregować odpady w naszych gospodarstwach domowych. Już mówiliśmy, że kupujemy różne artykuły i po naszej konsumpcji zostają co? Odpady. Bardzo dobrze. Będziemy te odpady segregować według tego, z czego te opakowania zostały wykonane. Jak wcześniej wspominaliśmy, opakowania wykonane są na przykład z papieru, prawda?
Ale czy gazety zużyte też będą makulaturą?
Tak.
Też będziemy segregować, prawda, Ekoziomek? Tak. Zgadzasz się, super. I wszystkie te odpady papierowe będziemy umieszczać w pojemniku. Bardzo dobrze, super.
Ciężko w to uwierzyć, ale stoimy na prawdziwej górze śmieci, która zaczęła rosnąć ponad trzydzieści lat temu, dokładnie trzydzieści pięć. Dzisiaj jesteśmy na jej szczycie. Za chwilę tutaj powstanie duży projekt powiązany z edukacją ekologiczną i tak naprawdę też powiązany z dzisiejszym piknikiem.
Tak, stoimy na górze śmieci, jak pan dobrze powiedział, i tych gór nie chcemy, nie chcemy tego rodzaju gór w naszym kraju, w Myślenicach i dlatego realizujemy projekt. To, co dzisiaj się dzieje na rynku w Myślenicach, to jest promocja połączona z edukacją ekologiczną. To jest jeden z elementów tego projektu, którym jest budowa zakładu zagospodarowania odpadów dla dwóch powiatów, myślenickiego i limanowskiego. Ten teren przy tej górze śmieci chcemy wykorzystać na wybudowanie nowoczesnego zakładu, w którym te odpady już nie będą składowane, ale będą przetwarzane. Chcemy odzyskać surowce wtórne, chcemy produkować paliwo. Żeby to osiągnąć, edukujemy w szkołach, edukujemy na placu edukacyjnym i edukujemy podczas pikniku ekologicznego.
No ale to chyba droga inwestycja. Skąd środki finansowe?
Oj, tak, bardzo duże pieniądze. Nasz projekt y, szacowany jest na ponad czterdzieści siedem milionów złotych. Y, Udało nam się uzyskać ponad pięćdziesiąt pięć procent dofinansowania z Unii Europejskiej, dokładnie z Funduszu Spójności. To jest ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. Dodatkowo uzyskaliśmy potwierdzenie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie i to będzie około osiemnastu milionów złotych.
Kiedy w takim razie rozpoczną się prace budowlane?
szóstego października otwieramy oferty, wyłaniamy wykonawcę i mam nadzieję, że już jesienią wbijemy pierwszą łopatę.
A kiedy ruszy zakład?
Oj, w przyszłym roku w jesieni będziemy otwierać, przecinać wstęgi i cieszyć się tym wydarzeniem.
Trzymamy mocno kciuki, a my wracamy na piknik.
Dziękuję bardzo, ja z Wami.
Wyrzucamy na szmatkę. Świetnie. Brawo.
Nie wyrzucajcie gazet. Zobaczcie, jaki fajny papier można zrobić z tej makulatury. Aha, ale najpierw do czego trzeba sortować śmieci.
No właśnie, jak już uzbieramy tę makulaturę, to takie cudowności możemy też robić. A w jaki sposób to się robi? No możemy się przyjrzeć właśnie. To jest wyciskane. Z tego powstają takie e, mokre kartki papieru, które później się suszy właśnie tutaj na tym ręczniczku. To jest jeszcze jakaś taka prasa do tego wszystkiego, tak?
Prasa, tak, do tego prasa dociska papier i suszy się papier, tak jest.
A później to są najprawdziwsze kartki.
Dwa dni po wyschnięciu znowu prasujemy i mamy gotowe kartki do albumów, do lampionów można wykorzystać, do kartek.
Zdjęcia przykleić, rewelacja, proszę Państwa.
Oryginalne, każda kartka inna.
Zakład Zagospodarowania Odpadów w Myślenicach, którego budowa ruszy niebawem, oczywiście będzie dbał o segregację odpadów, to jesteśmy tego przekonani. Natomiast, panie burmistrzu, jak do tego doszło, że w ogóle ta inwestycja ruszyła? Bo wójtowie z reguły boją się takich inwestycji. Z reguły boją się tak naprawdę opinii swoich mieszkańców, a pan ponoć o to zabiegał.
Tak, zabiegałem. Bierze się to stąd, że mieliśmy stare składowisko śmieci, które trzeba było naprawdę zmodernizować, Usystematyzować gospodarkę odpadami i tak naprawdę zapobiegać temu, co stało się w innych ościennych gminach, czyli żebyśmy nie zapłacili kar za to, że nie doprowadziliśmy starego składowiska do norm europejskich.
Mhm.
Czyli po pierwsze trzeba było go zamknąć, ale jeżeli mielibyśmy go zamknąć, to trzeba było się zastanowić, co dalej z odpadami śmieci. I tak naprawdę można było powiedzieć tak, nic nie robimy, będziemy wy-, gdzieś będziemy wywozić. Tylko zawsze było pytanie, gdzie i za ile. Podjęliśmy parę dobrych lat temu pierwsze kroki, zapisanie w strategii województwa małopolskiego, że tutaj będzie jedno z ośmiu w Małopolsce taki zakład zagospodarowania odpadów, który ma doprowadzić do segregacji, sortowni, kompostowni, do tego, żeby jak najmniej odpadów zalegało w niecce. A z drugiej strony propozycja dla mieszkańców i wtedy oni otrzymają odpowiednie kosze, tak, na szkło, na plastik i na organikę, która tak naprawdę jest najwięcej problemów, bo ona po prostu śmierdzi.
Mhm.
To jest jakby jedna podstawowa rzecz. Druga sprawa, dobór technologii, tak? Czyli ma być technologia z jakiego kraju, czy polska, może szwedzka, a może austriacka. Myśmy wybrali akurat austriacką, przyjechaliśmy parę krajów, bo zawsze uważałem, że nie należy wyważać drzwi, tylko sprawdzić metody już doskonałe. A doskonałą dla nas gospodarkę odpadów mają Skandynawowie i Austriacy. I takie elementy tutaj zostaną po prostu jakby założone w tej gospodarki odpadami. I z drugiej strony pokazaliśmy już naszym mieszkańcom, że cena śmieci, czyli tego kubła wywozowego koło domu, może być tańsza niż w innych gminach. I po trzech latach już to mieszkańcy odczuwają. A myślę, kiedy dojdzie do wybudowania i oddania tego zakładu, myślę, że wtedy Państwo redaktorzy też będziecie zaproszeni, no to zobaczycie, że to jest naprawdę bezpieczny, fajny zakład, taka naprawdę nowoczesna, nowoczesna fabryka.
O konkretnych korzyściach dla gminy i dla mieszkańców już Pan powiedział, ale mnie najbardziej interesuje, czy to w jakiś sposób przyciągnie przedsiębiorców.
Przedsiębiorcy też borykają się z tym, że mają gdzieś odpady, tak? Każdy z nas produkuje, tak samo firma produkuje. O-, oczywiście odpady niektóre są bardziej, e, o, o bardziej, o bardziej groźne, niektóre mniej groźne, tak? E, normalne firmy chcą mieć i chcą wiedzieć, gdzie mają od-, odwieźć śmieci, czy to jest daleki transport i też jaki to jest koszt. U nas mają te śmieci zawsze tańsze.
Odpady też można wykorzystać w celach artystycznych.
My się w takim razie przyjrzymy pokazom ekomody. Ja już się z Państwem żegnam do następnego programu. Asia, dziękuję za współpracę, ale chodź jeszcze zobaczymy pokaz.
Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia za rok.